Siemano dzieciaczki, witajcie w kolejnej szkółce BMX Online. Dzisiaj nauczę Was rotacji easy, czyli łatwiej rotacji z fibelka. Uczcie się tego na jakichś murkach, nie rzucajcie się od razu na rurki, no bo to już jest wyższy poziom wtajemniczenia, jeśli chodzi o grindy i tego typu, że jedziecie kołem po tym, nie? Ale cała zasada polega na tym, że rotacja soft jest łatwiejsza, czyli odskakujemy od murka, od rurki, a nie w ten sposób, wow, że przeprowadzamy tylne koło, bo to jest hard. Najpierw uczy się softa, potem można przejść do harda, bo to jest zdecydowanie trudniejsze. Także jeszcze raz, żeby pokazać, ustaw się z drugiej strony. Odsuwamy tył i wyciągamy przód. Możecie to robić w bok, albo jak Wam się będzie kończyć murek, rurek, lecąc do przodu. To już jak Wam będzie łatwiej, dojdziecie na pewno do tego metodą prób i błędów. Jak Wam nie będzie wchodzić tak, to będziecie próbować tak. Bez różnicy. Polecam przypomnieć sobie how to z fibelkiem, który nagrałem już dla Was kiedyś w lato, chyba rok temu, gdzieś tutaj się wyświetla. Jak to macie obcykane, na pewno musicie też umieć 1.8, ale o tym chyba nie muszę wspominać. To dla Was nagrał już też jakiś czas temu Igor, więc najwyższa pora nauczyć się rotacji z grindów. Ogólnie wiele osób może robić to w opo rotację na początku, ponieważ pegi macie po prostu po drugiej stronie i wtedy albo robicie harda do wyboru, albo możecie robić softa, więc to nie będzie problemu. Na pewno troszeczkę utrudni Wam te pierwsze początki podejścia do tej sztuczki, ale znam masę ludzi, która robi po prostu softy w opo, bo tak mi się układają pegi i nie ma z tym problemu, nie? Tylko na początku jest to troszeczkę trudniejsze, ale trzeba przejść przez ten etap, przełamać się, wyrobić ruch, pamięć mięśniową i będziecie to sypać. Skoczycie sobie na dogodny mureczek do treningu. Pamiętajcie, żeby był nawoskowany, bo jak Was będzie wcinać, to na pewno utrudni robotę. I teraz tak, wytracacie prędkość, czujecie się, że już możecie próbować wrzucać rotację. Wiadomo, głowa, odskok i odjeżdżacie. Z początku może z hopa Wam coś pomoże, może nie. Na pewno jak wyczujecie już ruch, to próbujcie tak wyciągać rower baniaczem. Jednakże, tak jak wspominałem na początku, lekko w bok, z odskokiem, możecie mieć problem. Dlatego wtedy dojeżdżacie do końca, musicie mieć odpowiednio dużo prędkości i wylatujecie sobie. To jest żaden problem, tylko trzeba mieć dobrą pozycję. Jeśli, tak jak przy fiblu, Będziecie zbyt głęboko, ten peg będzie się zsuwał. Pokaż tutaj bliżej. Zobacz, ten peg już ma mało, mało czasu, mało miejsca na grinda. I wtedy wy inicjujecie rotację, a koło wam się zsuwa. Jest coś takiego. Ten peg musi być dobrze zamknięty. Dobrze wejść na grinda, wtedy można bezpiecznie zeskakiwać, kręcić rotację, bo inaczej to śmierć. Jak nie wiecie, jak się za to zabrać, może spróbujcie zrobić coś w stylu alley-oopa. Pamiętajcie, żeby jechać szybciej, bo za wolno będzie wam to utrudniać zeskoczenie. Także idealne zestawienie prędkości z końcem murka. Niekoniecznie już dosłownie na krawędzi, ale jednak taki odskok w bok i wylot do przodu. To będzie według mnie takim najistotniejszym czynnikiem, aby spokojnie wylatywać z tym 1.8 od murka. Bo jak będziecie zostawać na murku, no to kaplica, nie? Nie ma co.
Nope.
Z typowych błędów to na pewno, tak jak przed chwilą widzieliście, nie wylatujecie zbyt daleko i zahaczacie przodem. Może być też tak, że, co chyba najczęściej się zdarza na początku, ktoś się uczy, chcecie zeskoczyć, a jednak przód zostaje na przeszkodzie. Na murku tył wam gdzieś tam schodzi, ale wy spadacie na taki jakby fejki manu i boicie się, że spadniecie na plecy. To jest też taki najczęściej popełniany błąd. Nie ma się co bać, przejmować, po prostu bardziej odskoczcie wtedy w bok. Ściągnijcie przód i zrobicie taki odskok w bok, nie? Albo jedźcie szybciej i walcie do przodu, żeby przelecieć, gdzieś tam wylecieć do przodu, nie? Z tą rotacją. Wtedy na pewno nie popełnicie takiego błędu, że wam przód zostanie, zahaczy o murek, kątownik, whatever. Jak się nauczycie softa, możecie dorzucać do tego jakieś cinki, możecie dokręcać do trójeczki, łączyć jakieś kombosiki z barkami, jak jesteście dobrzy. Dużo sporych nowych opcji. To był soft z Feebla. Piszcie komentarze, jakie jeszcze chcielibyście poradniki. Jest masa różnych innych sztuczek, rotacji, z których grindów można zrobić, także zostawiajcie komentarze, łapki w górę i subskrybujcie kanał. Pozdro!
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.